I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy W FusionFall Retro. Dokładnie tak, moi drodzy, Monkey Business, kurde. Ciśniemy, bierzemy misję sobie od, od pana ojca, kurde. Tutaj mam już Kapitan Holmes. Eee, dokładnie, gdzie mam lekki redesign aktualnie i podowiadywałem się o paru misjach. Jedna jest nawet w sektor V, więc wracamy się tam. Kurde, dwunasty level, a oni mi każą iść na miejscówki do czwartego. Bywa i tak. No, widzicie, mówię, zrobiłem sobie taki lekki redesign. Coś długo łaziłem e, e, tak jak wcześniej, no kurde, dosyć długo miałem taki właśnie design. I się okazało, że tą maskę, tą żółtą ja już kurde mam, e, o której mówiłem, że właśnie do niej jest, jest jeszcze, znaczy tfu, e, do niej jest jeszcze głowa, e, ten mózg, o którym ja wam mówiłem, i się okazało, że ja go już mam, więc okej, mam Mayor's Assistant, więc aktualnie dosyć ciekawie. No myślałem, że to nie mam, a się okazało, że mam, po prostu patrzyłem sobie do banku. No bo na przykład e, tego właśnie <laughs> oktopusa, że tak go nazwę, to e, ten plecaczek, co miałem wcześniej, okazało się, że też go już wcześniej miałem, zanim dostałem te jajka od Dolaka, więc ups. <laughs> Okej, teraz ciśniemy z powrotem do Peach Creek Commons i z Peach Creek Commons pociśniemy sobie jeszcze do Ghost Junkyard, ponieważ tak jak myślałem, miałem rację, kup coś ma, więc trzeba się do niego wrócić. Eee. No cóż, bywa i tak. Okej. Okay. To lecimy. Okej, oto już żeśmy zalecieli, jak widzicie aktualnie ma jakąś misję. Dobra, zobaczmy sobie. Okej, tutaj musimy się wrócić, tutaj musimy iść do... E, gdzie ja idę? <laughs> Tutaj się musimy, tutaj musimy iść do Nuclear Plant, więc no ciśniemy do Enzil w takim razie.
Okej, no to ciśniemy teraz z kamperem. Może jak ja bym chciał, żeby w tej grze istniało coś takiego jak statystyki jakieś, żeby było widać, ile, nie wiem, na przykład wydaliście kasy na małpy <laughs> przez całą grę czy coś. To byłoby fajne. Chciałbym wiedzieć, kurde, jak bardzo się wzbogaciły te cholerne małpy na, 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 na tym, że mnie przewożą. <laughs> Okej. Tutaj nikt, nikt nic nie powinien mieć i tak też jest. Co? To to jest Dexbot. To jest w City Station. Boże, ta gra mi już każe tam iść. Dobra. Okej, ale na szczęście nic złego się nie stało, ponieważ i tak mam iść do Habitat Homes. Z tego co zresztą widzę na sam początek Habitat Homes, więc pozwolę sobie nie cisnąć małpami. Dobrze, widzę, że to jest początek? Tak, dobra. Więc mówię, na szczęście nic się nie stało. Po prostu myślałem, że to chodzi o, to, o, o tego robota. Zapomniałem, że Q dwanaście jest aktualnie w City Station. No okej, w porządku. Czyli tak, dzisiaj po raz pierwszy zalecimy do City Station. No i z tego, co też widziałem po misji od bójki, pociśniemy też jeszcze do City Hall. Czyli kompletnie dwie dzisiaj nowe miejscówki, e, więc no... Jest aktualnie ciekawe. Ciekawe jeszcze w tym odcinku będę miał dzięki temu szansę, żeby wam pokazać, że w City Hall w tej chwili leci inna muzyka niż wreszcie The Downtown. Um, ponieważ tak, to jest to, co się stało właśnie przez ostatni update. W tej chwili w City Hallu y, gra muzyka, która była bynajmniej wcześniej w całym Downtown, ale w tej chwili po prostu się lekko to zmieniło. Więc, więc tak. Więc ciśniemy aktualnie. Widzicie, troszeczkę, tak mówiąc, w mojej, mojej styluwie, w tej chwili bardziej się ubrałem tak fusionowo, <laughs> że tak powiem. Jesteśmy w Habitat Homes. Ciśniemy aktualnie. Okej. Zabij Motorille. Super. Motorola kuła. <laughs> Dobrze. Rama Jama. To też jest gościu w City Station. I to zresztą będzie chyba nasz taki nowy typ od, od, od misji z guidem. To dobrze, tak więc zobaczmy. Aktualnie muszę pójść aż w dwa miejsca do City Station, więc aktualnie to, to, to postanowię w tej chwili zrobić. Okej. Czy ja chcę się przebijać tak kurde na YOLO do City e, Point? <laughs> Nie wiem. <laughs> Chyba nie. Mam w stu procentach szczery.
Mówię, City Station, już nas, kurde, tam, tam zachęcają do pójścia do leveli trzynastego. Z tego co pamiętam, chyba City Station wciąż ma level trzynasty. <clears throat> Tak samo jak, jak City Point. Czy mogę się, kurde, mylić? Nie wiem, czemu aktualnie, jeśli chodzi o levele z, ta, z tamtego miejsca, mam, mam pewną dziurę w pamięci. Dobra, chcę pójść na autobusik aktualnie, dlatego się cofam, bo twierdzę, że, że autobusik będzie bezpieczniejszą formą e, komunikacji, jeśli chodzi o, o, zwłaszcza o City Point. E, mam w stu procentach szczery. O kurde, akuratnie. Szybko kuła. <laughs> No elo. <laughs> Udało się. Dobra. To ten, to ja se odsapnę czy coś. <laughs> I jadymy aktualnie. Okej. God damn it. Więc no, poznamy kolejną część aktualnie miasta, więc... Więc kurde, pięknie, jak mam być w stu procentach szczery. Ach, ta muzyczka. <laughs> Kurde, downtown. Tyryrym, tym, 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 tarym. <laughs> No, przed nami ukazują się dorąbane takie pseudowieżowce, czyli to oznacza, że zbliżamy się do prawdziwego downtown, czyli właśnie City Station Wyż. Tak jak już mówiłem ostatnio, City Point to jest taka dziura w downtown aktualnie. To jeszcze City Point jest taką granicą pomiędzy przedmieściami a centrum właśnie. No, oto i City Station, kurde. God damn it. Widzicie, wszystko tutaj lata, wszystko jest tutaj takie, takie futurystyczne, podoba mi się aktualnie to. Dobra, wait up, chcę coś zobaczyć. Na jakim ty levelu jesteś? Level trzynasty, czyli tak jak myślałem. Czyli City Point, City Station mają te same levele, więc tak. Okej. Polecam tędy się aktualnie wspinać na ten wieżowiec, jest jeszcze inna forma e, przez te platformy, które są strasznie powolne. To jest aktualnie forma, k-, którą odkryłem dzięki Dolakowi, e, ale zauważyłem, że sporo ludzi aktualnie tak ciśnie, więc to jest po prostu najlepszy sposób aktualnie w tej chwili. Okej, okay, Rama, Jama, monkey business. I don't have no time for no monkey business. <laughs> Queen, kurde. Dobra.
Okej. Nani? Do maksa? Przecież to jest Townsville Park. Pogięło was? No Townsville Park mam się kurde pchać? No to ciśniemy, kurde. trzysta sekund nam dali. Townsville Park z kolei to jest miejsce na level szesnasty, co ta gra odpiernicza dzisiaj. Okej, zapomniałem, że aktualnie tego od nas wymagają. No dobra. Jak dojdziemy tam żywi, to, to w porządku. Townsville Park to kolejna taka dziura w downtown, <laughs> w stu procentach szczery. Nawet jeszcze trochę większa niż City Point. Okej, w sumie mógłbym pocisnąć na tamte tory, bo tu się już kończą. No mógłbym. I postanowię to zrobić. Nie dolecę, dobra. Kurwa. No dobra. Są levele piętnaste w, aktualnie w Townsville Center. Tam aktualnie, tam, jak widzicie, tam jest taki ratusz jakby i to jest właśnie City Hall. Tam jest ratusz samego burmistrza z atomówek, więc tak. A te budynki, które tutaj tak podupada, podupadają, to jest typowy krajobraz Townsville Park, do którego się właśnie zbliżamy. Kurde. Normalnie w Townsville Park w ogóle nie leci muzyka w tle. To jest, mówię, taka, taka, taka straszna dziura, jak mam być w stu procentach szczery. Okej, dobra. Przeciwnicy na lewo, przeciwnicy na prawo. <laughs> No ale oto i jesteśmy. Skoro już tu ciśniemy, to aktualnie zahaczymy o małpy, żeby już mieć tutaj dostęp łatwy. Okej. Okay. A, get out of here. Właśnie ta droga jest przerąbana, bo tutaj tyle przeciwników potrafi was zaatakować z jednej i z drugiej strony. To jest przerąbane na levelu szesnastym, ja jestem na levelu dwunastym, przypominam. <laughs> Więc no, jak widzicie, dziura totalna. No. <laughs> Nawet Infected Zone to jest jakaś, kurde, tragedia tam. <laughs> No dobra, siema Maxik. Czy chodziło o Maxa Tennysona, kurde. Powrót do Xbota, okej, w porządku, zarąbiście. Tutaj widzicie, mamy nawet pana Szkotmana z Samuraja Jacka i numera jeden z klanu na drzewie. Więc, więc kurde, nieźle dosyć. Czy mam już dostęp do City Hall, ale tak jak to już nieraz mówiłem, ciśniemy do City Hall na piechotę, dlatego gdyż e, aktualnie e, no, cisnęliśmy tutaj za pomocą małp e, przy okazji e, tych specjalnych eventów, ale normalnie tutaj nie cisnęliśmy, robiliśmy to za pomocą dolaka, a ja chcę jednak tradycyjnie za pierwszym razem pocisnąć tam na piechotkę, więc tak też robimy. Więc ciśniemy teraz do City Hall, na szczęście ono nie jest jakoś wielce daleko, więc no. Ej, tu jest zarąbina, zarąbista miejscówka, widzicie ten ekran na, e, tutaj? No aktualnie są puszczane jakieś e, rzeczy z oryginalnych kreskówek, przysięgam. Tutaj chyba tylko atomówki lecą, dlatego, bo tu w sumie no Townsville Center, nie oszukujmy się. No coś takiego było. Strasznie słabo widoczne, ale jest tu brawurka. Dobra, whatever, spidziulamy stąd. Kurde, przestań mnie bić. No kurde, pajacu. Okej. Jesteśmy w Townsville Center już. Okej. Okay. Townsville Center to też zresztą bardzo fajna miejscówka. Eee, więc no, widzicie tutaj dorąbanie aktualnie. Czy muszę coś zobaczyć? Dobra, ta szmaciura nie ma do nas misji. Nie pamiętałem, czy ma. Jest ta księżniczka z, z... O, jak słyszycie, to jest inna muzyka, jest wolniejsza. Czy to jest oryginalna aktualnie muzyka z Downtown, która była wcześniej? O kurde. Tylko mnie nie zabijajcie. No, to jest, ta aktualna księżniczka jest e, księżniczką z atomówek. To jest ta, która chciała być atomówką, ale coś jej nie pykło. Okej, idziemy do pana burmistrza. Widzicie, tutaj mamy też bajkę. Okej. Pickle card. No to nieźle. <laughs> Oczywiście Mayor's Assistant, kurde. Sam sobie nie mogłeś przynieść tego pikla? Okej, mamy drugą misję aktualnie. Zobaczmy, co my tutaj dostaliśmy. O, Mayor Glory Shirt, ale to, że jest rare, jest słabsza. A, no tak, bo to jest ultra rare z, z e, guard, e, tego, z guide'a. Ok, go to City Station, czyli obydwoje mamy teraz misję, żeby pójść do City Station. O, tu jest ta misja. Dobra, to, to najpierw to, bo to będzie na miejscu. Więc skoro tutaj mamy już od razu małpy, to skorzystamy sobie. Jak widzicie, mamy dostęp do City Station, e, więc no. Więc już teraz mamy ze spokojem dostęp, możemy się tutaj wrócić. Ja nawet zapomniałem aktualnie dojść do tych małp w City Station, ale ci <laughs> zapomniałem się zarejestrować. Ale żeby już po prostu w tej chwili nie żerować na moim popełnionym błędzie, po prostu polecimy już normalnie, żeby nie było większych problemów. Okej. No i teraz znowu leci już się przyspieszona muzyka, więc tak, ta spowolniona w tej chwili jest, tak jak już wcześniej mówiłem, mm, po prostu specjalną muzyczką dla City Hallu, więc, więc tak to aktualnie wygląda.
No okej. Z takim jakby ekskluzywem dla tego miejsca. E, dobra, Pandex pod Q dwanaście.
Do you require admission?
Okej. Mamy kolejną sobie tutaj skrzyneczkę. Tutaj mamy jakiegoś słabego gnata. Go to City Station. To jest misja, w której musimy na czas popierniczać przez niektóre miejsca, z tego co pamiętam. E, no przypominam, że tutaj są niestety przeciwnicy wyżsi, wyżsi levelowo, więc też musimy uważać na siebie tak trochę. Czy to, czy to jest na przyspieszenie? Jest. No jak widzicie, mamy sto pięćdziesiąt sekund, żeby dojść do pewnego miejsca. Nawet nie wiem, czy to przypadkiem nie dojdziemy do Marquee Row, czyli do kolejnego <laughs> miejsca. My dzisiaj tyle rzeczy, tyle miejsc od, odwiedzamy w downtown, to jest po prostu wow. Ale tak mi się coś wydaje, że chyba to aż do Marquee Row dochodzi. Czyli aktualnie do miejsca, które zostało zainspirowane kreskówką Klasa trzy tysiące. Jest to kreskówka, która leciała dosyć w sumie krótko, ale była bardzo fajna aktualnie. O właśnie. To jest zarąbista muzyczka w tym miejscu w downtown, ponieważ tak, jak ja już mówiłem, że jest, są tylko dwie muzyczki w downtown, to ja miałem na myśli downtown jako właśnie ten po-, początki, ponieważ w tej chwili jesteśmy tak jakby przy plaży, niedaleko plaży i to już po prostu jest inna część downtown i tutaj też już jest inna muzyczka po prostu. No każda arena jakby właśnie, czy to jest centrum, czy to są przedmieścia, rozdzielają się na parę innych części, czyli właśnie downtown rozdziela się na, e, na właśnie na samo centrum najnormalniejsze, na e, plażę, tak jak właśnie tutaj jesteśmy, i na takie jakby, to się nazywa Science District, można byłoby to nazwać po prostu coś w stylu z nauką związane. E, nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć na język polski. E, no, dokładnie. No, przedmieścia można właśnie na, na te miejsca, gdzie jest Peachcake Commons, no tam już jest też inne mie-, miejscówki, no po prostu się rozdziela na różne inne takie wersje, że tak powiem. Dlatego są po prostu różne muzyczki w niektórych miejscach. Dobra. No to są aktualnie levele czternaste, więc, więc no. Ale ciśniemy, kurde. A to pajaca będziemy musieli tutaj zaatakować, bo stoi zaraz przy tym dildo. <laughs> Get out of here, pajacu. Okej, easy. Enough. Okej. Teraz kolejne. sto sekund dostaliśmy, kurde. Jeśli nawet przeciwnicy są tak muzycznie właśnie jakby zrobieni niektórzy, no tak jak mówię, to jest po prostu z klasy trzy tysiące. E, Infected Zone ma aktualnie bardzo fajną e, instrumentalną muzyczkę. To też przyjdzie w przyszłości. Okej, mamy Speedsius. Speedsius. Kurde, z Sonika. <laughs> Kurde.
Tylko panowie, nie zabijajcie mnie tak trochę, bo się wkurzę. No halo.
I go now.
Okej, idziemy tędy. Te, to miejsce chyba nawet dochodzi do samego City Point, z tego co pamiętam. No masakra, nie lubię tej misji. Zwłaszcza jak mamy pojazd, który jest jednak odrobinkę wolniejszy od, od, od nanosów na prędkość, to, to kurde bywa tak, że jest na styk dosłownie. Więc bez żadnego nanosa czy pojazdu nie zrobimy raczej tej misji na czas. Na to trzeba się nastawić. czterdzieści trzy sekundy zostały, a to było tak gdzieś, nie jakoś wielce daleko w City Point, ale no tak, tak kurde trochę dalej niż bliżej. No dobra, zbliżamy się w końcu. trzydzieści sekund. Bałem się, że to będzie zaraz przy jakimś przeciwniku. Oczywiście, że jest. A, dobra, trzeba powstrzymać tą głupią mysz. Ci przeciwnicy to po prostu jest jakiś żart. <laughs> Nieśmieszny, o fuck. czternaście sekund. dziesięć. Boże, szybciej. Udało się. Jeszcze dalej? What the fuck? Only one more, dobra, czyli ostatnie. Trzeba się wspiąć szybko na tory. Okej. Ja pierniczę. Dobra, to jest na szczęście już bliżej. Więc już się musimy martwić o, o czas. Prędzej musimy się martwić o swoje życie, <laughs> jak mam być w stu procentach szczery. Eee, jeju, jeju. Dobra.
How does this dag
Wróć do burmistrza. Super, dobra. Pójdźmy sobie na, na, na przystaneczek, który jest niedaleko. Kurwa, nie bij. No kurwa, coś mówiłem. Ja nie wiem, czy ja dojdę żywy do przystanku. Postanowiłem pójść tędy, bo tam kurde było aż trzech przeciwników na ulicy prawie, że. I to takich dosyć potężnych. Okej, jestem. To jeszcze jest po drugiej stronie, no tak. Dupa. Okej. Dobra, myślałem, że będzie mnie dalej atakował tutaj, nie? No dobra, to teraz czekamy aktualnie. Bo jest na razie ostatnia misja. Ja wiem, że jeszcze chudy w Peach Commons coś ma, znaczy coś będzie miał. Tylko właśnie, kurde, nie pamiętam, co triggerowało jego misję. Mam nadzieję, że to, co triggerowało jego misję, to już to zrobiłem, że tak powiem. Okej, dobra, nadjeżdża.
Autobusik. Okej. W dzisiejszym odcinku odwiedzamy po prostu downtown wzdłuż i wszerz, jak mam w stu procentach szczery. Więc dosyć ciekawie aktualnie. Ma skrzynka. A, level trzynasty. No tak. Jak tak latamy w tą i z powrotem po takich levelach, to nie ma się co dziwić, że, tylko, że, że takie rzeczy aktualnie dostaję. Ej, w sumie ja mogłem iść... Nie no, mogłem iść tędy, ale, ale ja bym zginął, jakbym poszedł na skróty. Bo można łatwo się dostać z City Point do City Hall, ale, ale to jest trochę niebezpieczne na, na, mój, na moim levelu, więc, więc w sumie może i lepiej. Ej, zbagowały się autobusy, bo teraz zauważyłem. Czasami jest tak, że z jakiegoś powodu dwa autobusy jeżdżą prawie że w sobie i to jest właśnie jeden z tych momentów. Są dwa autobusy w jednym. Kurde, pajace. Wszyscy mnie biją dzisiaj, no. Okej. No i ciśniemy, kurde, małpami do City Hall. Okej, oto i jesteśmy.
Do you need a mission or something?
Dobra. Ta misja już jest skończona i w tej chwili mówię, ja planuję pójść do Chudego.
Where you off to?
Ja mam nadzieję, że on już ma dla mnie tę misję, bo ja wiem, że na pewno, mi się wydaje, że tylko on już został. Eee, i, I mówię, trzeba zobaczyć. Okej. Więc ciśniemy teraz kamperem do Peach Creek Commons. I mam wielką nadzieję, że on już dla mnie swoje misje ma. Bo co pamiętam, to nie, były, nie była jedna, tylko były chyba z dwie. Ech, powiedz, że masz misję. No kurde, no nie ma. No what the fuck? Kto może mieć jeszcze misję w tej chwili? A, w Camp Kinney zrobiliśmy wszystko. W Foster's Home zrobiłem wszystko. W Sector V zrobiłem, w City Hall zrobiłem.
Pocisnę sobie do Endsville. To be safe. Mi się wydaje, że te misje właśnie od Chudego były od Endsville. Tylko czy ja tutaj czegoś nie skończyłem? No nie. No dobra, moi drodzy, w takim razie będę kończył chyba ten odcinek. Po prostu będę musiał ogarnąć, co ja zrobiłem, a czego nie zrobiłem. Bo w tej chwili mam mętlik w głowie i nie wiem, jak, jak, jak dostać się do kolejnych misji od Chudego. Ehm, tak więc tak, moi drodzy. E, dziękuję wam e, bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał i do zobaczenia w następnych odcinkach. See ya!